Zamówiłam dwadzieścia kilogramów malin. Oj, było co robić, ale na szczęście mam to już za sobą. Wszystkie maliny są zamknięte w słoikach albo w butelkach. Już Wam opowiadam, co dokładnie zrobiłam. Tutaj mam takie maliny w syropie. Bardzo fajne to jest na zimę, kiedy na przykład robimy jakiś deser, kasza i na to maliny, albo jogurt naturalny, nasiona chia i też można sobie taką słodką malinkę dorzucić. Jest to bardzo słodkie, ale od czasu do czasu można. Maliny powkładałam do umytych, wyparzonych słoików, tak powiedzmy, że do pełna tych malin. Później zrobiłam syrop, do garnka dałam dwa kilogramy cukru, do tego litr wody i podgrzewałam tak długo, aż ten cukier całkowicie się rozpuścił. Nawet przez przypadek troszeczkę go zagotowałam, ale to w niczym nie przeszkadza. Później takim gorącym syropem zalałam maliny. I niestety tutaj jest potrzebna pasteryzacja. Część malin pasteryzowałam w garnku, tradycyjnie ściereczka na dno i tak po piętnaście minut wszystkie słoiki się pasteryzowały pod przykryciem, ale później część też włożyłam do piekarnika, temperatura sto dwadzieścia pięć stopni Celsjusza i siedziały około dwudziestu pięciu minut. Nie wyjmowałam ich od razu, zostawiłam uchylone drzwiczki i czekałam, aż całkowicie ostygną.
Kontrabanda bez etykiety, nie wiadomo, co tu jest. Pamiętam, jak Adrian mi na polu zostawił soki.
Ja już coś innego chciałam mówić.
Jeszcze się nie znaliśmy wtedy. Na
Nie, nie, nie.
Tak.
Bielance coś uprawiałem, przejeżdżał, zobaczył, zostawił mi soki, zostawił kartkę. I to leżało chyba trzy miesiące, bo ja się bałem tego pić, bo nie wiedziałem, co jest w środku.
A była kartka, był numer telefonu, wystarczyło zadzwonić.
I tak się poznaliśmy właśnie.
Tak się poznali, poznaliśmy.
A ja tutaj, my dostaliśmy soczki z malin e, tegorocznych. Widziałeś moją konstrukcję, jak ostatnio soki robiłam?
Bardzo dobra.
Adrian Witbery bez etykiety.
Tak, nie było czasu, bo świeżo zrobione.